Radość wielka.
A i w szoku jesteśmy, po prostu.
Wielka radość, bardzo się cieszymy.
W szoku.
W szoku i to bardzo.
Ach, te śledzie.
Tak to śledzie. Ale śledzie po
I grzybki, i grzybki.
I grzybki uratowały.
góralsku, takie dobre śledzie.
Nie, przede wszystkim patyna chyba, nie?
A ta patyna. A śniedzia też myślałam, także ja bym powiedziała śniedź, bo mama ciągle tak mówi.
Patyna nas uratowała, tak. Dobrze Monice idzie, pójdzie do
Patyna!
No ciekawe, jeszcze musisz wejść do tego finału.
następnego finału. Jak dobrze pójdzie, to pójdziesz do drugiego.
Nie, ale sam fakt tego w ogóle, że tu jesteśmy, to jest naprawdę super sprawa.
Tak, bardzo się cieszymy.
Naprawdę, bez względu na to, co by nie było, czy wygramy, czy nie, także super.
Pozdrawiamy wszystkich.
Fajna zabawa.
A z którym pytaniem mieliście najwięcej problemów?
No z tym nalotem jednak to takie
Tak,
I z Fredro.
było...
I z Aleksandrem Fedr.
Ja,
ale z tym Fredro, no to ja śluby panieńskie mi olśniło w ostatniej chwili, ale
ale Fred...
No, to szkoła podstawowa.
Ale przyznamy się pokątnie, że my tak z literaturą za pan brat, bo dwie polonistki, a...
ja szkołę, ja, no,
No, ale to nie są takie znane i takie szkolne.
ale ślub,
Męża i żony na przykład nie było, a też jest.
Nie było.
Paweł i Gaweł.
Ale na filologii polskiej nie było.
Paweł i Gaweł.
Aha.
ale śluby panieńskie były u wszystkich i nikt nie mówi.
Paweł i Gaweł każdy zna, ale nie wie, kto pisał chyba.
Ja nie jestem po ślubie, to nie wiem, czy panieńskie, czy nie panieńskie.
Aha, ja jestem po ślubie.
A finał jak oceniacie?
Łatwy.
No oni mnie muszą ocenić, bo ja byłam w finale, to ocencie jak finał.
Ja uważam, ale odnośnie, nie, ale
Ekipa doborowa.
Pytań, no i jak...
ja uważam, że nie były trudne. Ta ekipa mnie zmyliła, ale tu telewizyjna, no jak, dobrze, dobre i co?
Troszkę... Tak.
Dobre i 8 punktów.
Tak, ta telewizyjna rzeczywiście można było się zastanowić,
Śnieg łatwe, to marynowanie
No.
ale dobrze, że
łatwe.
Marynowanie łatwe.
jest dużo czasu. Te 20 sekund jednak jest spory, spory czas,
Tej
Można
że można się
drugiej.
wrócić.
zastanowić rzeczywiście i wrócić do tego pytania, więc to jest taki optymalny czas, kiedy można sobie tam pozwolić na chwilę zastanowienia się. A tak to...
Aczkolwiek nie zawsze te pytania takie oczywiste są najbardziej punktowane, bo
Ale jak widać, uzupełniłyśmy się z siostrą, nie powtórzyłyśmy pytań, odpowiedzi na pytania, więc...
tak jest. A myślałaś na pewno pociąg.
Tak myślałam.
Puszyna, no wiedziałam. <laughs> A ja mówię, powiem, bo ty będziesz myślała, że ja powiedziałam pociąg i powiesz tramwaj.
Tak, dokładnie, dokładnie. Ale dobrze, żeśmy się dobrały, może zmienimy teraz. Jak dobrze pójdzie.
No nie wiem, zobaczymy.
Pierwsze musimy dojść do tego.
Ale bardzo
Finał.
Ale fajnie.
miłe uczucie w ogóle tutaj wystąpić, więc zapraszamy wszystkich, kto tylko ma ochotę i ma chęci, zapraszamy wszystkie rodziny, żeby się zgłaszały, bo naprawdę coś fajnego przeżyć i postać tutaj.
I w ogóle fajnie, nie ma stresu. Rodziny, szczególnie tak jak my rodzeństwo, prawdziwe.
I pozdrowić Rabę Niżną przede wszystkim.
O właśnie.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Teraz dajmy głos.
I Lubię, ja pozdrawiam.